Pani Anna Madej, współtwórca Stowarzyszenia Warsztat, dzisiaj gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od początku. Jakie są działania Stowarzyszenia Warsztat, jaki jest program, jaki jest cel powstania tego stowarzyszenia?
Stowarzyszenie najpierw powstało po to, żeby zrzeszyć na ten czas młodych ludzi, trzydziestokilkuletnich mieszkańców Jasła, którzy mieli pasję i chęć do stworzenia czegoś ciekawego, stworzenia przestrzeni do tego, żeby ludzie spotykali się i warsztatowali. Więc stąd najpierw powstała robocza nazwa Warsztat, która już jest z nami od 2018 roku. I głównym celem naszym właśnie jest przygotowywanie różnego rodzaju konferencji, spotkań i przede wszystkim warsztatów, podczas których pokazujemy przede wszystkim na początek mieszkańcom Jasła techniki oddechowe, techniki relaksacyjne, techniki z komunikacji, radzenia sobie ze stresem, czyli taki teraz modne hasło mindfulness, rzeczy, którymi na co dzień się nie zajmujemy, bo zawsze mówimy, że nie mamy czasu, a my tutaj podczas tych warsztatów pokazujemy właśnie, jak sobie ten czas wypełnić prostymi, krótkimi ćwiczeniami. Więc w ubiegłym roku żeśmy zrobili taką ponowną reaktywację stowarzyszenia i dzięki dofinansowaniu z Urzędu Miasta Jasła udało nam się zrobić na początek 3 warsztaty i wykłady przy wsparciu też generatora w Jaśle. Było to spotkanie z Maciejem Szyszko, czyli trenerem oddechowym Mastering Body and Mind z Poznania, który przyjechał do nas właśnie na dwudniowe konferencje i warsztaty, z Krzysztofem Drozdem, który szkolił nas również z technik relaksacyjnych przy pomocy desek sadu, czyli uwaga, desek z gwoździami. A trzeci warsztat to był spotkanie z panią Sylwią Szpikowską, terapeutką i propagatorką metody Access Bars, czyli takiej metody uwalniającej nasze napięcie i stres. I to były takie właśnie 3 warsztaty i spotkania w ubiegłym roku. W tym roku zorganizowaliśmy jeszcze konferencję Zrób sobie pauzę i poznaj menopauzę. Program był dedykowany głównie do kobiet w okresie właśnie okołomenopauzalnym, ale oczywiście nie zamykaliśmy się tylko na tą grupę kobiet. Przyszły też i seniorki, i dużo młodsze kobiety i przy współpracy z panią Małgorzatą Bubą, czyli naszą topową położną z Jasła i topową też położną w Polsce, i właśnie Sylwią Szpikowską opowiedziałyśmy kobietom, jak zadbać o taki trójkąt zdrowia, czyli jak ważna jest profilaktyka, czyli badania, samokontrola, jak ważne jest zdrowie psychiczne i jak sobie właśnie radzić w sytuacjach stresujących. A ja jeszcze miałam okazję opowiedzieć wtedy, co daje nam aktywność fizyczna, że jak połączymy to wszystko wtedy w trójkąt, to jesteśmy zaopiekowane. Więc tak, przede wszystkim chcemy propagować zdrowy styl życia.
Mhm. Jeżeli chodzi właśnie o stres, w ramach projektu Moc Jasielskiej Społeczności takie warsztaty radzenia sobie ze stresem są prowadzone. Jak one wyglądają?
Tutaj będziemy chcieli przekazać właśnie naszym uczestnikom, czyli grupie młodzieży, grupie samorządowców i grupie przedsiębiorców i liderów jasielskich, proste ćwiczenia radzenia sobie ze stresem. Pierwszą podstawową rzeczą, która pomaga nam w radzeniu ze stresem, jest oddech. Ja zawsze powtarzam, jest to rzecz, którą mamy pod nosem i za darmo. Większość z nas w sytuacjach stresujących włącza taki mechanizm uciekaj albo walcz i zaczynamy oddychać nerwowo tutaj klatką piersiową. A tutaj będę chciała pokazać wtedy, jak ważne jest właśnie uspokojenie, oddychanie spokojne przez nos, aktywacja przepony. Więc żeby to najpierw też zrobić, będą proste ćwiczenia, takie rozluźniające ciało, troszeczkę mobilizujące, więc też znowu nie musimy w to na co dzień angażować dużo wysiłku, kupować specjalny sprzęt i tak dalej. Możemy to znowu wykonać w domu. Czyli naszym założeniem są to rzeczy, które człowiek na co dzień już powinien sobie po takim warsztacie wdrożyć w higienę życia codziennego. Wstać rano, porozciągać się, zrobić ćwiczenia oddechowe. Następną rzeczą to będę opowiadać o zaletach zimnych kąpieli, które też mają bardzo duży wpływ właśnie na nasze zdrowie psychiczne, ponieważ większość moich też przyjaciół i znajomych mająca problemy na przykład z depresją, problemy z uzależnieniem alkoholowym i od narkotyków, dzięki zimnej wodzie udało i wsparciu wody, bo nie powiem, że to jest dzięki w 100%, bo nie jestem też lekarzem i nie mam na to dowodów medycznych, ale pod względem takiego zdrowia psychicznego zimna woda na pewno pomogła im w tym wyjściu z nałogu i przede wszystkim właśnie w poprawianiu sobie nastroju. Już nie mówiąc o tym, że jest to świetny sposób na regenerację ciała, na przykład po wysiłku fizycznym, po siłowni, po bieganiu. I to też jest znowu kolejna rzecz, którą nie musimy angażować znowu zakupu sprzętu i tak dalej, bo po prostu wchodzimy do zimnej wody. Albo to jest prysznic prosty w domu, albo nalewamy wody <laughs> do wanny i sypiemy sobie parę kostek lodu, albo po prostu bierzemy miskę i też zamaczamy ręce w zimnej wodzie z kostkami lodu. Więc to będą takie właśnie rzeczy, które ludzie będą mogli później po tych warsztatach wykorzystać. Czy to będzie młodzież, która będzie się przygotowywać do jakichś egzaminów, czy też do nauki. A, trzeba poddychać, tak? Później, czy przed klasówką, przed odpowiedzią. Jak to było? Aha, wdech, wydech. Uspokajamy myśli. Czy też jak jesteśmy przed jakimś spotkaniem, tak? Zamiast nerwowo oddychać, pić kolejną kawę, Zatrzymam się na 3 minuty w toalecie, czy gdzieś w jakimś spokojnym miejscu, zrobię sobie kilka ćwiczeń oddechowych i zdecydowanie właśnie uspokajamy wtedy emocje i ja tak mówię wtedy takie chomiki, które biegają nam w głowie w takim kołowrotku, a dzięki temu możemy naprawdę uspokoić ten pęd. I na koniec będę też chciała pokazać, jak sobie z tym wszystkim radzić na koniec przed spaniem. Czyli też proste ćwiczenia, które ułatwią nam proste zasypianie. Będziemy chcieli też przekazać informacje, czego nie robić w życiu codziennym, jak szkodliwe jest niebieskie światło, telefon komórkowy, jaki to ma wpływ na to, że nasza gospodarka hormonalna wtedy cała szwankuje i później właśnie mamy problem z zaśnięciem, a sen to jest w ogóle rzecz, która jest must have, jeśli chodzi o dobrą regenerację i ten nasz dobrostan.
Jak dużym problemem stres jest właśnie w obecnym świecie?
Ciężko mi się w tym momencie wypowiadać jako naukowiec, tak? Powiem po prostu sama nawet ze swojego doświadczenia, ze swojego ogródka, ponieważ przez wiele lat pracowałam zawodowo jako menadżer i zajmowałam się realizacją projektów i tak dalej, zarządzałam zespołami. W pewnym momencie przyszedł taki moment, kiedy ten stres już był tak mocno u mnie w moim ciele skumulowany. Wydawało mi się, że nawet mam tutaj taki jakieś guzka w gardle, jak pestka od śliwki. I nawet mój fizjoterapeuta mówi: Ania, tutaj nie jest żadna pestka od śliwki, nie jest żaden guz, czy co ci się wydaje. Tu masz właśnie swoje takie emocje, ten stres tutaj się u ciebie kumuluje, to, że nie możesz, ściśnięte gardło. No i przyszedł taki dzień, że po prostu rozstałam się z moim pracodawcą i stwierdziłam, co ja będę robić w wieku 40 paru lat. <laughs> Stoję przed decyzją życiową i postanowiłam być trenerem personalnym. I teraz zajmuję się też treningami personalnymi, ale kompetencje menedżerskie cały czas wykorzystuję na co dzień. Chociażby właśnie w Stowarzyszeniu Warsztat, gdzie wiadomo, i negocjujemy umowy, i przygotowujemy harmonogramy, i rekrutujemy do projektów, więc ten projekt cały czas krąży, czy też właśnie we współpracy z Jasielskim Stowarzyszeniem Przedsiębiorców. Tutaj serdecznie pozdrawiam Macieja Pętlaka, który właśnie też wciągnął mnie troszeczkę właśnie w samo stowarzyszenie Warsztat i też mam okazję właśnie realizować tam swoje projekty właśnie w Jasielskim Stowarzyszeniu Przedsiębiorców.
Właśnie wspominała Pani troszeczkę o tym, jak ten nasz stres się kumuluje w naszym ciele. Jakie mogą być jeszcze inne objawy stresu?
Migrena, problemy ze stresem, Problemy z jedzeniem i strawieniem, ten ściśnięty żołądek i w ogóle takie bóle somatyczne. Wydaje nam się, że boli mnie kolano, boli mnie w lędźwiach i tak czujemy, że ten ból zaczyna chodzić po całym naszym ciele. My bardzo często właśnie bagatelizujemy ten stres, a on powoduje bycie w ciągłym stresie, powoduje w naszym ciele stan zapalny. Stan zapalny niestety później znowu powoduje na przykład wszelkiego rodzaju choroby autoimmunologiczne, czyli wysyp teraz wszystkich insulinooporności, chorób Hashimoto, zwłaszcza u kobiet, problemu z tarczycą, bo ta sfera jest bardzo właśnie wrażliwa. Jeżeli mamy permanentne narażenie na stres, to jesteśmy w takiej fazie uciekaj albo walcz. Nasze ciało się spina i taki hormon kortyzol, który jest bardzo dobrym hormonem, bo on nas mobilizuje. W momencie zagrożenia pozwala nam szybko zareagować. Ale jeżeli on cały czas jest na takim wysokim poziomie, jak my teraz na co dzień, jedziemy samochodem, cały czas ten kortyzol. Mówi się nawet, jest takie pojęcie brzuch kortyzolowy. Tu możemy być szczuplutcy na całym naszym ciele, ale w brzuchu, zwłaszcza kobiety mówią mi, no cały czas nie mogę się pozbyć tego brzucha. Ja mówię, pozbądź się stresu. A łatwo ci powiedzieć. Ja mówię, pokażę ci kilka sposobów na to, jak oddychać, jak ćwiczyć, żeby chociaż przynajmniej w czasie tych treningów, żeby twoja głowa się troszeczkę odpoczęła. I to też staram się też właśnie tłumaczyć ludziom czasami na takim projekcie jak lodowa medytacja, kiedy łączymy właśnie ćwiczenia rozluźniające, ćwiczenia oddechowe, wejście do zimnej wody, które w większości z nas jest takim stresem, tak? Nasze ciało się spina i ja mówię, a wyobraź sobie, że na co dzień spotykasz taką zimną wodę, czyli jedziesz samochodem, zestresujesz się, masz trudną rozmowę z szefem, zestresujesz się. To co zrobisz? No wiadomo, że najpierw się spinasz, ale potem rozluźnij to ciało, poddychaj spokojnie i wtedy ci ludzie siedzący w zimnej wodzie nagle spięci tacy, nagle o wow, ale jest fajnie. Fajnie, bo endorfiny wtedy nam się podnoszą, nasze ciało się w pewnym momencie rozluźnia i w większości ludzi wychodzą uśmiechnięci z tej zimnej wody. I potem właśnie jeszcze wchodzimy do sauny na koniec, żeby to ciało troszeczkę dogrzać i zrelaksować się potem na koniec. Czyli pokazuje, że stres może też być przełożony na coś pozytywnego. Tylko musimy z nim współpracować, bo sytuacji stresujących nie wyeliminujemy w naszym życiu, ale możemy je potraktować jako motywator.
Napędzanie się trochę do działania, a nie destrukcja.
Mhm. Jeżeli tego stresu jest już za dużo i nie pomagają takie sposoby właśnie, o których Pani mówi, to gdzie powinniśmy się zgłosić? Jak to wygląda?
Znaczy na pewno nie powinniśmy bagatelizować wszelkich oznak stresu, bo no my bardzo często też leczymy swoje ciało, bo nas boli brzuch, bo nas boli głowa, a ciało po prostu daje nam sygnał. Wycofaj się, odpocznij, wyśpij się, zrelaksuj się, zjedz porządny obiad, a nie fast food, żeby tylko wrzucić coś do brzucha. Jeżeli już sobie wtedy z tym nie radzimy, to nie bagatelizujmy chorób psychicznych, ponieważ one zawsze dają właśnie taki początek i zawsze podłożem, oprócz jakichś tam właśnie, wiadomo, genetycznych spraw z tym związanych, ale mogą, to będzie wtedy taka kula śnieżna, to już się wtedy bardzo szybko potoczy i naprawdę wyjść z ciężkich depresji jest bardzo ciężko. Sama doświadczyłam w moim najbliższym otoczeniu. Są osoby, jest osoba, która choruje na depresję i wiem, jak ciężko jej na co dzień z tym funkcjonować, bo to jest też taki uśpiony trochę tygrys. Na co dzień się normalnie można funkcjonować, nagle przychodzi taki dół, tak? I wtedy nie ma się ochoty nawet ręki podnieść do góry, bo nie ma się siły. No i ktoś inny diagnozuje jakieś inne choroby, a to jest na przykład choroba pod tytułem właśnie depresja. I tutaj ważne jest też w tym wszystkim właśnie w radzeniu sobie ze stresem kontakt z ludźmi. I właśnie zdrowe relacje, rodzina, przyjaciele. I o dwa najważniejsze rzeczy nie powiedziałam. Istety, niestety, powiem coś bardzo niepopularnego. I zrezygnowanie z używek, typu alkohol, już nie mówię o narkotykach. Alkohol jest naprawdę obecnie bardzo dużym zagrożeniem naszego społeczeństwa. My pijemy coraz więcej, uważam, tego alkoholu, nawet wśród młodzieży. Alkohol na chwilę podnosi nam, wiadomo, poziom dopaminy, my się czujemy fajnie, zrelaksowanie, oj, odstresuję się, bo zrobię sobie drinka.
Super.
Nawet robienie sobie co tydzień takiego drinka, na przykład co piątek, już powoduje w naszej głowie, zbliża się piątek, będzie miło, czy już zaczynamy być pomalutku uzależnieni. A już nie mówię o tym, co robi z naszym ciałem alkohol, że jak to jest silna toksyna, która po wypiciu nawet takiego drinka przez 3 miesiące jeszcze zostaje w nas ta substancja, więc jak ktoś pije co tydzień, no to ten. Także najpierw polecam właśnie odstawić sobie na przykład taki alkohol z życia i zobaczyć, jakie będą fajne skutki uboczne, <laughs> pozytywne.
O tym stresie mówimy troszeczkę tak o tych negatywnych sytuacjach, a ten stres też może być pozytywny. Pokażmy te pozytywne strony tego pozytywnego stresu.
Dla mnie, ja na przykład teraz, przez to, że wiem, jak nad nim zapanować, jak oddychać, uspokoić właśnie ten umysł, dla mnie stres jest właśnie takim motywatorem, chociażby do takich działań.
Gdy wiadomo, no, musimy dopiąć teraz harmonogram, gdzieś ten stres się zaczyna pojawiać, ale staram się zawsze rozluźnić to ciało i to spowoduje od razu, że się człowiek uśmiecha i jakoś tak, wiesz, i to później nawet te relacje między ludźmi, czy rozmowy, czy jak właśnie dzwonię do kogoś, zachęcając go do projektu, to ta rozmowa zupełnie inaczej płynie, więc ja traktuję stres jako motywator do działania, tak? Ale już nie jest to u mnie ten stres taki związany z tym, że matko, znowu w poniedziałek muszę iść do pracy, tylko no wow, ciekawe, co dobrego mnie dziś spotka.
Czyli ten projekt będzie takim troszeczkę też pokazaniem takich pozytywnych aspektów różnych sytuacji i ten
Tak. Przede wszystkim chcemy warsztatować się, tak? Żeby uczestnicy tych warsztatów wyszli z takimi gotowymi kompetencjami, które właśnie wykorzystają w życiu codziennym, bo chociażby warsztaty z wystąpień publicznych. My codziennie wykonujemy wystąpienia publiczne. Czy też musimy się skomunikować z małżonkiem, czy w pracy. Musimy skontrolować nasz ton, a dopasować się do sytuacji. I bardzo dużo ludzi, zwłaszcza na przykład młodych, ma problem z tym, żeby wyjść na zewnątrz i powiedzieć. Bardzo dużym stresem na przykład dla młodzieży jest odpytywanie w klasie, tak? Dzieci skarżą się, młodzież skarży się, brzuch mnie boli ze stresu, tak? No bo ten stres. A tak naprawdę właśnie przed takimi zajęciami, no wystarczyłoby chwileczkę spokojnie właśnie pooddychać, rozluźnić ten brzuszek u takich dzieci. I już inaczej. I one wtedy będą wiedziały, aha, no dobra, na przykład, aha, wystąpienia publiczne, okej. A to będę patrzeć na czubek głowy reszty klasy i nie będę patrzeć im w oczy, to się troszeczkę właśnie odstresuję tym. Więc tych wystąpień publicznych mamy na co dzień, czy też przedsiębiorcy przecież jak idą na spotkania, liderzy naszych, bo też są zapraszani do tego projektu przedstawiciele NGO-sów jasielskich. To też są różnego rodzaju wystąpienia, więc i praca z mediami, i social mediami, przecież my teraz wszyscy jesteśmy praktycznie w social mediach, więc pokażemy, jak można to przełożyć na coś dobrego, pozytywnego i przede wszystkim wykorzystać to w życiu codziennym.
temat stresu pewnie jest tematem rzeka, ale na razie dzisiaj postawimy kropkę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.